A Platforma Obywatelska, żeby sobie poradzić z zeszłym kryzysem, z tym dużo łatwiejszym niż ten nasz, co robiła? Podwyżka VAT, zabranie OFE, umowy śmieciowe i na koniec jeszcze oferta: wyjedźcie z kraju, weź kredyt, zmień pracę. To była polityka pana Trzaskowskiego, pana Tuska, pana Schetyny, pana Budki. I drodzy Państwo, polityka pana prezydenta Andrzeja Dudy jest dokładnie odwrotna. Obniżać podatki. Serce rośnie i widzę, że przed Polską jest ten model rozwoju, którego wszyscy oczekują.